No dobra, przedstaw się.
Jestem zawodowym spawaczem i się wcale tego nie wstydzę, bo będę spawał takie tutaj heby.
To czyń.
To też czynię.
Wspaniale.
Uczyniłem, com obiecał.
Teraz poczekamy, jak chwilę ostygnie. Spaw mistrza. Obijemy go.
Gdzie ten łobijak jest?
Tu jest.
Tu jest obijak.
Będzie pan zadowolony. Pożegnaj się z państwem.
Dziękuję. Tak się spawa.